Dzień dobry wszystkim. Mała przerwa od serii z Cypru. Kolejny wyjazd nam się przytrafił. Jak tam kierowca?
Bardzo dobrze, po prawidłowej stronie.
Niestety jest problem na autostradzie. Jedziemy bocznymi drogami takimi. Miejmy nadzieję, że to tylko jedyny problem na tym wyjeździe. Hania, jesteś gotowa?
Tak.
Gdzie jedziesz?
Jadę do Anglii.
Do Anglii?
Tak.
A co ty tam masz, że musisz tam jechać?
Oskara i Matyldę.
Oskara i Matyldę? Jedziesz na święta? Masz jakieś plany?
Tak.
Jakie?
Zabawy.
Zabawy? No to fajny plan.
Zabawa w Barbie.
Zabawa w Barbie. A czego się spodziewasz od tego wyjazdu?
Że pierwszy raz jadę do...
Do Anglii?
No?
Zobaczysz ich domek, jak mieszkają? Odprowadzimy ich nawet do szkoły może raz.
Tak.
No nieźle. No dobra. A na razie jedziemy po takich.
O!
O, ile mamy? Godzina 20 do Okęcia. Jak widać, same pola. Brawo my. Podoba ci się?
Tak.
Zobaczymy, jak z wagą. 20 kilo równo. No, mama się postarała. Co ci jest?
Gorąco.
Kawka działa. Co tam masz ciekawego?
A długą...
Co tam sobie kupiłaś, Haniu?
Co sobie kupiłaś?
Lipstick.
Po co ci?
Elza, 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 niebieski.
Jedziemy tam?
Tak. Ale masz tych tobołów.
Jestem wykończona. To jest winda? Co to jest?
Palarnia. Niektórzy muszą.
Cieszę się, że rzuciłaś ten nałóg?
Nie nagrywaj takich rzeczy, chłopie.
No już nie masz 16 lat.
To jest Hania.
Fajna furka. Gdzie jest plac zabaw?
Jaki plac zabaw?
No tu jest taki.
A jakiś alkohol chcesz?
5 minut wolności.
5 minut wolności.
5 minut wolności. Buty trzeba zdjąć. Buty.
Ja.
Maszyny tylko są. Tu są schody. Lecisz sobie?
No musisz go gonić. Ja też. Tu.
Jak się czujesz?
Dobrze.
Już pestka, co?
O.
Koniec stresów.
Nie jestem aż tak zmęczona jak ostatnio. Trochę bardziej świadoma jestem. Idziemy, halo?
Purses must be placed under the seat in front of you. Only passengers.
I to jeszcze nie wystartowaliśmy, a ty się opychasz. Gdzie masz maskę?
Nikt nie ma.
I ty też nie?
Nie.
Dajesz radę?
Nic sobie nie chlapnęłam.
A nie musisz kierować. Miejmy nadzieję.
Może będę na wakacjach chyba teraz naprawdę.
Może.
Chyba że ja będę kierowcą.
Jesteśmy już w pełni gotowi do odlotu. Ze względu na braki kadrowe w W części Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej jesteśmy zmuszeni czekać na naszą kolejkę do odlotu. Myślę, że nie potrwa to więcej jak 20 minut. Wysłaliśmy depeszę Ready. W każdej chwili, jeżeli ktoś opuści kolejkę, być może my będziemy mogli to wykorzystać i polecieć. Polecimy dzisiaj około 2 godzin 20 minut. Pogoda na trasie bardzo dobra. W Londynie mamy aktualnie 15 stopni. Więcej informacji przekażę Państwu pierwszy oficer. Dziękuję za uwagę. Życzę spokojnego lotu.
Są samoloty przed nami? Ania?
Zero.
Zero?
Tylko my. A z tyłu jest więcej.
Za nami więcej? Ty widzisz?
Widzę, widzę, widzę.
A czemu stoimy?
Nie wiem. No bo kolek, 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 kolek.
Na lotnisku korek?
Kolek tam. Tu. I lecimy.
Autostrada.
Lądujemy na boku.
O.
Tata, jesteśmy na boku.
No.
Znajduje się nasz magazyn pokładowy, a na jego ostatnich stronach znajdziecie Państwo pewien wybór napojów.
Przekąsek oraz kanapek sprzedawanych podczas dzisiejszego lotu. W tym samym magazynie znajduje się również nasza oferta butikowa, a w niej perfumy, kosmetyki oraz akcesoria, które możecie Państwo nabyć na
Fajnie, ale lądujemy na morzu.
Ania, zajrzyj przez okno.
pokładzie. Akceptujemy płatności w gotówce, w polskich złotówkach, euro oraz w funtach, jak również płatności realizowane kartami Visa i Mastercard. Karty takie jak Revolut i Maestro.
Wizz Air poszedł w lekki upgrade, Starbucks. Ania MMS, jakie masz życie?
Dobra. Pyszne zdrowie.
Co?
Pyszne zdrowie ma życie. A ty co?
Bardzo pyszne, zdrowe.
Trucizna. Trucizna. A co to za technika?
Tak trzeba. Później się wylizuje ten krem.
Szok. Ty też? Uczyłaś ją?
Nie, ona wie. Bo jest nadarzyńska.
Ania, nie za wygodnie ci?
No, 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 no.
Pogryzłaś cukierka? Gryź. Nie dubiemy. Poczekaj, bo lądujemy, muszę to nagrać. Czekaj, czekaj. Trzymaj się mocno, mamo.
A ten jest cały biały.
Chodź.
Twój ulubiony? Znowu różowy.
Znowu różowy.
O jest.
A dlaczego tutaj jest
Hmm?
No
Wszystko idzie.
Znajdziesz się?
Wiesz?
Ale widzisz gdzieś?
I drop off. Będą takie napisy. Drop off, jest, jest.
No niestety nie ma. Jest? A, pick up, left. No nie najgorzej temperatura. Ale w Polsce było lepiej. Ale wali faja. Jak tam, Hanczo?
Dobrze, nie chce mi się siku, nic.
Nie chce ci się siku ani nic?
A mi się strasznie chce.
No to trzeba było iść na lotnisko. Chcesz iść?
Tak, nie, tak brudno strasznie.
Dalej prosto, wiesz? Zobacz, jaki autobus, Hania. Tu. Co myślisz o tym? Fajny? Szkoda, że nie czerwony. Remonty, remonty. Gdzie mamy iść?
Pod literkę D.
Daleko?
Na literkę D.
D jak daleko.
Are we there yet?
Na literkę D.
Tu push.
A? Tu można, dawaj, szybko, Hania. Siu. Dobra robota.
Idziemy.
Idziemy. No D.
Cześć!
Ciotka nie umie czytać, miało być D, a jest na E.
Oj tam. Tam, tam.
Tu przecież. Spakujemy się.
A z wami też się przywitać? I z braciszkiem.
Też?
O!
<laughs> O Jezu, jaki mały bagaż.
Jak mały, jaki głęboki.
Ale jakieś belki.
A nie.
Co ona zrobiła?
Pacyna.
Co ty chciałaś kierować? Ale ja też nie mam gdzie wsiąść.
No
No chyba, że ty chcesz, no to możesz jechać, no.
Och.
Ja nie mam nic przeciwko sobie.
bo ja jeszcze nigdy nie siedziałam tutaj jako pasażer, to bardzo chciałam tutaj.
Nie.
Tu są jakieś robaki. Jakieś robaki. Jakieś robaki. Później weźmiemy te bagaże. Chodź.
Hej, cześć Ania.
Cześć, robaku.
Ja mamuko. I macie tam na iPad i ty musisz chować się. Muszę.
Kto to ma kosza? No nie.
Oskar.
W domu kosza, no nie. Kto to słyszał?
I Oskar.
O, nie nagrzane. No poczekaj, no to już wezmę. O, powiedziałem, później przyjdziemy. Piąteczka. Tak jest. Masz trochę siły? Oskar, masz siłę? Piona.
Czy ja
O, to była moc. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Strzałeczka.
Czeska. Aha, będzie vlog.
Idziemy, zwiedzamy. O, wojownik.
Co?
No wojownika znalazłem.
Jest okej.
O, co tu się dzieje? Hania, chodź, oglądamy. Od razu na górę idziecie? O, ciężkie schody widzę dla Hani.
Ona idzie na górę.
Ciężkie coś.
Bo wiesz, bo są, wiesz,
Boję,
Ostre, obantuj chłopie.
przezroczyste.
Śliskie. Co cudujesz?
No.
Co cudujesz?
No drugie oko na wyrównać.
Jest i ona, Boże, nie mogłam się tej kanapy doczekać.
A.
O.
Przycisz ten telewizor.
No nie nagrzaliście nic. Głośniki nie podłączone, co tu się dzieje? Nie umiesz.
Zalał się pilot dzisiaj, wylał garnek kawy.
Co, nie działa? Co ty gadasz?
Co tu masz? Dawaj.
Karaluch.
Zobacz, wietrzą.
Ciem.
Co jest otwarte?
<laughs> Ale byś robił u nas awanturę, ja pierdykam. A nie wejdzie lis?
Czemu otwarte? Nie, no gdzie? Przecież jestem tu.
No nie.
Czy gorąco?
Jak gorąco, kobito, zimno.
Jak gorąco! Gorąco!
Zamknij już.
Alright?
Na klucz?
A na klucz
To obchód zrób.
Ja muszę zobaczyć, co zrobić. Gdzie klucz?
to zrób.
Ja idę tak trochę
A.
<laughs>
na...
A tu ja, tu. Tu i w prawo pierwsze.
A, ta już nie wytrzymuje.
No, widzisz się? I tak długo poczekałaś.
Nie, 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 nie możesz iść, nie możesz iść.
Co tu się dzieje? Idę tu obejrzeć. W czyim my pokoju jesteśmy?
Kto tutaj siedzi w garderobie? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Kto tam się chowa? Jakaś mysz.
Moja pupa!
Czyj to latawiec?
Idziemy.
Oskar, proszę nam pokazać swój pokój.
O, do twojego pokoju, Oskar, jeszcze.
Okej. Jej! Ja zrobiłem wszystko.
Idziemy oglądać.
Kto zrobił to?
A co tu się dzieje?
Oskar albo ja?
Widziałam już dużego, widziałeś?
Kto? Oskar albo ja?
Masz pistolet?
Miał być duży, ale podobało swoich.
Dla kogo ten pistolet?
Ja.
Co się stało?
I to mamy pokój, tak. I też mam tu.
A co to jest za broń?
Pod łóżko.
Jakaś maczuga.
No daj sobie w Anglii się tam
I tu, i tu, i tu, i tu, i tu, i tu. I tu, i tu.
Wszystko bronię. Co tam się dzieje?
I tu.
Tu jest twój pokój.
No, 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 no. I też tu muszę zrobić
A co wy tam robicie znowu? Pod łóżkiem?
tak.
Patrzę. Wow!
O wow.
Ja!
To jest na ulicę.
Ale idzie. Gdzie ty tam, Hania, wchodzisz?
A. Piętro się z... Nie.